Szczęść Boże, ja mam na imię Marcin, mam trzydzieści dwa lata. Od kilku lat jestem we wspólnocie Cenacolo. Obecnie przebywam w domu naszej wspólnoty w Porębie Radlnej koło Tarnowa. Nasza wspólnota jest, jest wspólnotą, która powstała we Włoszech, została założona przez włoską siostrę zakonną, matkę Elwirę Petrozzi. Obecnie mamy cztery domy w Polsce. Dwa z nich znajdują się na Śląsku, jeden pod Tarnowem w Porębie Radlnej i jeden w Gieskowie, koło Koszalina. Jesteśmy wspólnotą, która poprzez wiarę w Pana Boga, poprzez wiarę w Pana Jezusa, poprzez modlitwę pomaga młodym ludziom wychodzić z różnego rodzaju uzależnień.
Przygotowuje się grupa trzynasta. Zachęcam śpiewających, aby podejmowali pieśń, która będzie dla Was pieśnią, która, którą animuje diakonia muzyczna.
Od narkotyków, od alkoholu, od komputerów, od hazardu i od wszystkich innych uzależnień dzisiejszego świata. Nasza wspólnota żyje z Bożej Opatrzności, znaczy w naszych domach nie kupujemy jedzenia, nie kupujemy ubrań, nie kupujemy środków czystości.
Spróbujcie ją podjąć w czasie wyjścia tutaj z tego miejsca, jako zaproszenie do podjęcia tego właśnie słowa wyrażonego w pieśni, wyrażonego w słowie, które będzie przesłaniem dla Was na pierwszy etap spotkania z Jezusem.
Mamy to wszystko, co otrzymujemy od dobrego Boga. Matka Elwira w ten sposób od początku zaufała Panu. Ona obiecała Panu Bogu, że będzie naszą matką, a poprosiła Jego, aby się nami opiekował.
Panie Jezu, oddajemy Ci pod Twoją opiekę, Twoje błogosławieństwo, Twoją troskę grupę trzynastą świętego Dominika.
I to też jest dla nas i dla mnie osobiście na pewno wielkim dowodem na to, że On istnieje, że On jest, że On czuwa, że On nigdy nas nie opuszcza i nie zostawia.
Oddajemy Ci kapłanów, siostry, wszystkich, którzy tworzą tą grupę.
Jeśli chodzi o, o moje życie,
Ześlij na nich swoje błogosławieństwo. Wejrzyj na rodziny, które Ci przedstawiają, tych, których dzisiaj noszą w swoim sercu jako braci i sióstr domów rodzinnych.
na pewno przez wiele lat byłem zagubiony. Kiedy wstępowałem do wspólnoty, myślałem, że mój problem był w narkotykach, w alkoholu, że to były trudności, z którymi się zmagałem, że heroina była tym, co uniemożliwia, uniemo, uniemożliwiała mi żyć w dobry sposób.
Chcemy prosić dla nich o Twoje błogosławieństwo, Twoją łaskę. Dla całego dekanatu Pruszków, dla księdza dziekana i wszystkich kapłanów, którzy tworzą tą wspólnotę.
Jednak będąc we wspólnocie, modląc się, odnajdując drogę do Pana, zrozumiałem, że problemy zaczęły się dużo wcześniej i były tak naprawdę dużo głębiej.
Bądź, Panie, dla nich dobrym pasterzem. Ucz ich tajemnicy pasterzowania, tworzenia jednej wspólnoty zebranych braci i sióstr wokół Ciebie jako jedynego pasterza.
Mój ojciec też pił alkohol, jestem jedynakiem. Mamy ciągle nie było, ponieważ dużo pracowała i jak gdzieś od dziecka brakowało mi tej rodziny, brakowało mi tej rodzinnej atmosfery i w wieku trzynastu lat zacząłem się przeciwko temu wszystkiemu buntować, szczególnie przeciw, przeciwko mojemu ojcu, przeciwko temu, że pił.
Dajemy Twoje błogosławieństwo towarzyszyj ich drodze, którą teraz wyruszają z tego miejsca, z tego spotkania tutaj przy Bazylice Płochockiej.
Rosła we mnie taka złość, taki gniew. Zacząłem szukać radości właśnie w alkoholu, zacząłem chodzić na mecze piłki nożnej, palić trawę i później brać coraz twardsze narkotyki. Próbowałem z tego wyjść, próbowałem pomocy w różnych ośrodkach, jeździłem po Polsce, moja mama też szukała dla mnie pomocy. Jednak to było wszystko krótkotrwałe. Tam zawsze coś brakowało. Nawet jak w pewnym momencie mojego życia miałem pracę, poznałem dziewczynę, próbowałem dokończyć szkołę. To nie było to, w moim sercu ciągle była pustka, ciągle było coś, czego brakowało. I w tych wszystkich latach Moja mama zawsze była osobą wierzącą, zawsze się modliła, ale myślę, że była pierwsza z naszej trójki, która, która tak naprawdę się nawróciła. Poprzez Medjugorje powstała wspólnota Cenacolo, o której ja na początku nie chciałem słyszeć. Mówiłem, że to wspólnota dla wariatów, że ci ludzie tam nie są normalni.
Do świętego towarzystwa Jezusa, który z nimi wyrusza.
Moja mama była podekscytowana, wierzyła, że wspólnota może mi pomóc odmienić moje życie. I kilka lat później, kiedy upadłem naprawdę nisko, otarłem się o więzienie przez wszystkie złe rzeczy, które robiłem, przez kradzieże i inne przestępstwa. Zrozumiałem, że ja jednak nie chcę tak żyć, chciałem się ratować, nie chciałem iść do więzienia, nie chciałem stracić wszystkiego, co mi zostało. Poprosiłem mamę o pomoc, wróciłem do domu i wstąpiłem do wspólnoty. We wspólnocie na początku, szczerze mówiąc, było mi bardzo trudno.
Aniołowi Kościoła w Efezie napisz: to mówi ten, który trzyma w prawej ręce siedem gwiazd.
Myślałem, że wszystko zostało mi odebrane, że zostały mi odebrane wszystkie przyjemności, nie było telefonu, nie ma internetu, nie ogląda się telewizji, większość dnia jest praca i modlitwa, rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłem, żyłem w inny sposób, ale to, co mnie dotknęło, że od początku doświadczyłem ze strony innych braci bardzo dużo przyjaźni.
Ten, który się przechadza wśród siedmiu złotych świeczników. Znam Twoje czyny, trud i Twoją wytrwałość. Panie, te słowa pragniemy oddać grupie jedenastej świętej Jadwigi, która wyrusza z tego miejsca, aby doświadczyć tego, że Ty jesteś tym, który trzymasz ich w swoich rękach.
Chłopaki od początku, od pierwszego dnia byli mną zainteresowani. Można powiedzieć, że opiekowali się mną i doświadczyłem prawdziwej, bezinteresownej przyjaźni. Czegoś, czego nigdy wcześniej nie, nie doświadczałem w życiu.
Trzymasz jak gwiazdy.
Zawsze miałem znajomych, miałem przyjaciół, takich fałszywych.
Trzymasz ich w swoich dłoniach jako ten, który daje bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa i pewności.
Wszystko było oparte na pieniądzach, na rzeczach materialnych. Gdy miałem narkotyki, miałem znajomych. Jak to się kończyło?
Ty zapewniasz ich, że znasz każdego po imieniu.
Zostawałem sam. We wspólnocie zobaczyłem, że to jest inaczej.
Znasz wytrwałość, znasz wszelki trud.
Jeśli chodzi o modlitwę, na początku chodziłem do kaplicy, dlatego że chodzili wszyscy.
Chcą Ci oddać swój trud pielgrzymowania, ciesząc się Twoją obecnością.
Nie rozumiałem, dlaczego klęczę przed białym kawałkiem chleba. Nie widziałem w tym sensu, ale wszyscy chodzili, ja też chodziłem.
Szczególnie te wszystkie doświadczenia bólu, cierpienia, zarówno w wymiarze fizycznym, jak i duchowym.
Nie rozumiałem, skąd ci chłopcy mieli radość. Ja byłem smutny, byłem zły, że musiałem być w tym miejscu. Nie chciałem być, chciałem być tylko, żeby uchronić się od więzienia.
Przyjmij, Panie, od braci i sióstr grupy świętej Jadwigi.
Oni byli, oni byli zadowoleni, byli radośni.
Przemień je w Twoje błogosławieństwo.
I ja też czasem tą radość odzyskałem. Pan Bóg poprzez moją codzienną modlitwę, wystarczyło, że ja byłem przy Nim na początku.
Niech moc Twojego błogosławieństwa sprawi, że wszystko to, co trudne, zostanie przemienione.
Mimo że ja nie umiałem się modlić, to już przemieniało moje serce.
Bracia i siostry, oddajcie Jezusowi to, co tylko wy znacie i On zna i może nikt inny na świecie.
Pomalutku zaczął się pojawiać w moim sercu pokój, radość. Pierwszy rok był trudny. Nie mogłem znieść, że inni mówią mi, pokazują mi moje błędy, mówią, co robię źle.
Oddaj Mu teraz do tego błogosławieństwa Twoją największą boleść.
Jednak z czasem, podczas właśnie adoracji, podczas lektury Ewangelii, Pisma Świętego, zacząłem rozumieć wiele rzeczy, których nigdy nie rozumiałem.
Niech w mocy Jego błogosławieństwa przemieni się. Niech stanie się prawdą to, że tylko Jezus może zło dobrem przemieniać, boleść przemieniać w błogosławieństwo, smutek w radość.
Przede wszystkim Pan Bóg sprawił, że dostrzegłem, że mój tata zawsze mnie kochał. Pamiętam, po roku miałem taki trudny moment, kiedy wyszedłem ze wspólnoty, poddałem się, trudności mnie przerosły. I rozmowa z moim tatą, to, że pierwszy raz w życiu powiedział mi, że mnie kochał, sprawiło, że ja do tej wspólnoty wróciłem i zdecydowałem się raz w życiu dokończyć coś, co zacząłem.
Amen. Niech się tak stanie.
Później Pan Bóg tak pokierował moim życiem, że pojechałem do domu w Irlandii, gdzie moja relacja z nim też się pogłębiła, zdecydowałem się zostać we wspólnocie. Półtora roku mojego życia spędziłem też z dziećmi na misjach i to był kolejny krok gdzie Pan Bóg dokończył tego mojego uzdrowienia. Jest u nas taka możliwość, że ci z nas, którzy są dwa, trzy, cztery lata we wspólnocie, są po prostu troszkę dłużej, odnaleźli drogę do Boga, chcą pomagać innym, mogą pojechać do Ameryki Południowej czy do Afryki i opiekować się bezdomnymi dziećmi z ulicy, z tamtych krajów. Ja na początku myślałem, że to jest coś jak moje, jak moje powołanie, coś, co muszę zrobić w życiu i że ja jadę im pomagać. Będąc tam, zrozumiałem, że może to prawda, ja coś dla nich zrobiłem, ja z nimi byłem, dałem im kawałek mojego życia, ale to one nauczyły mnie dużo więcej, niż ja ich nauczyłem. One nauczyły mnie, że ja tak naprawdę zawsze narzekałem na moich rodziców, na mojego tatę, na moją mamę. Może oni nie byli idealni, ale ojciec na pewno zawsze mnie kochał, tak jak umiał, po prostu. Te dzieci, zamiast być ze swoimi rodzicami, miały jednego wujka z Polski, drugiego wujka z Włoch, trzeciego z Chorwacji i były szczęśliwe, doceniały to, co miały. Doceniały to, że mają dar życia. Ja wielu tych rzeczy nie doceniałem, nie umiałem się nimi cieszyć. I bardzo dziękuję Panu Bogu też za to doświadczenie, że poprzez te dzieci On nauczył mnie tak naprawdę, nauczył mnie kochać. Nauczył mnie być szczęśliwym. I dzisiaj do tego szczęścia nie potrzebuję już narkotyków, nie potrzebuję alkoholu i chciałbym z wami wszystkimi się tym podzielić, że właśnie dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego. Pan Bóg potrafi z każdej trudnej sytuacji człowieka wyciągnąć i wszystkie informacje o tym, jak dostać się do naszej wspólnoty, jeżeli znacie kogoś, kto potrzebuje pomocy, znajdziecie na naszej stronie internetowej. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce w goglach Wspólnota Cenacolo. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne informacje, numery telefonów, pod które trzeba dzwonić, aby pomóc ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Ja mogę tylko zaświadczyć, że wiara jest jedyną drogą do wyjścia z nałogów i tylko Pan Bóg może tak naprawdę uwalniać.
Kościołowi pod znakiem świętego Maksymiliana napis:
Żadne terapie, żadne lekarstwa, nic innego nie było w stanie mi pomóc.
Znam twój ucisk i ubóstwo.
Ja może nie brałem narkotyków przez kilka miesięcy, tygodni, ale to nie było to w moim sercu.
Przestań się lękać tego, co będziesz cierpiał.
Dopóki nie spotkałem Pana Boga, dopóki nie spotkałem Jego miłości, zawsze była pustka i chciałbym w tym miejscu zaświadczyć, że to właśnie Pan Jezus w Eucharystii daje prawdziwe szczęście.
Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia.